Gdy zajaśnieje was moja świętość, zgromadzę was ze wszystkich krajów i wyleję na was wodę czystą i będziecie obmyci ze wszystkich nieprawości waszych i dam wam ducha nowego.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Dzisiejszą mszę świętą sprawujemy w intencji Danuty i Zygmunta Godlewskich, a także w intencji Adriana Fibiga. Zanim jednak przystąpimy do Wieczerzy Pańskiej, uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć Najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, źródło wszelkiego miłosierdzia i dobroci, Ty nam wskazałaś jako lekarstwo na grzechy post, modlitwy i jałmużnę. Przyjmij nasze pokorne przyznanie się do przewinień, które obciążają nasze sumienia, i podźwignij nas w swoim miłosierdziu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Usiądźmy. Czytanie z Księgi Wyjścia. Mojżesz, Mojżesz pasł owce teścia swego Jetry, kapłana Madianitów. Zawiódł pewnego razu owce w głąb pustyni i przyszedł do Bożej góry Horeb. Wtedy ukazał mu się anioł Pana w płomieniu ognia wśród krzewu. Mojżesz widział, jak krzew płonął ogniem, ale nie spłonął od tego.
Rzekł wtedy Mojżesz: zbliżę się, aby ujrzeć lepiej to niezwykłe zjawisko, dlaczego klew, krzew się nie spala. Gdy zaś Pan ujrzał, że Mojżesz się, Mojżesz się zbliżał, aby lepiej móc ujrzeć, zawołał doń Bóg: Mojżeszu, Mojżeszu. On zaś odpowiedział: oto jestem. Rzekł mu: nie zbliżaj się tu, zdejmij sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Powiedział jeszcze Pan: jestem Bogiem ojca Twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Mojżesz zasłonił twarz, bał się bowiem ujrzeć Boga. Pan mówił: dość napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie i nasłuchałem się narzekań jego na ciemiężców. Znam tedy dobrze jego uciemiężenie. Zstąpiłem, aby go wyrwać z jarzma, jarzma egipskiego i wyprowadzić z tej ziemi do ziemi żyznej i przestronnej, do ziemi, którą opły- która opływa w mleko i miód. Mojżesz zaś rzekł Bogu: oto pójdę do synów Izraela i powiem im, Bóg ojców naszych posłał mię do was. Lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, to cóż im mam powiedzieć? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: ja jestem, który jestem. I dodał: tak powiesz synom Izraela, ja jestem, posłał mnie do was. Mówił dalej Bóg do Mojżesza: tak powiesz synom Izraela, Pan Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was. To jest imię moje na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Pan jest łaskawy, pełen
miłosierdzia.
On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby i obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Pan,
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Dzieła Pana są sprawiedliwe, wszystkich uciśnionych ma w swojej opiece. Drogi swoje objawił Mojżeszowi, swoje dzieła synom Izraela.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian.
Nie chciałbym, bracia, żebyście nie wiedzieli, że nasi ojcowie wszyscy, co prawda, pozostawali pod obłokiem, wszyscy przeszli przez morze i wszyscy byli ochrzczeni w imię Mojżesza w obłoku i w morzu. Dlatego też spożywali ten sam pokarm duchowy i pili ten sam duchowy napój. Pili zaś z towarzyszącej im duchowej skały, a skałą był Chrystus. Lecz większości z nich nie upodobał sobie Bóg, polegli bowiem na pustyni. Stało się zaś to wszystko, by mogło posłużyć za przykład dla nas, iżbyśmy nie byli skłonni do złego, jak oni zła pragnęli. Nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i zostali wytraceni przez dokonującego zagłady. A wszystko to przydarzyło się im jako zapowiedź rzeczy przyszłych. Spisane zaś zostało ku pouczeniu nas, których dosięga kres czasów. Niech przeto ten, który, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Boże.
Tobie, Słowo Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Chwała
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał, zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeżeli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zawaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw. Ja okopię je i obłożę nawozem. Może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedy czytamy całą Biblię, całe Pismo Święte, to jedna rzecz uderza. Bóg
Mówił do ludzi przez całą wieczność. Od samego początku Bóg ostrzegał, mówił: nawróćcie się, bądźcie dobrzy, przestrzegajcie moich ustaw. Ja zawieram z wami przymierze. Ludzie to przymierze łamali, Bóg ich karał, a później znowu mówił: zawieram z wami przymierze, tylko przestrzegajcie moich praw. Ludzie znowu zawierali przymierze, znowu je łamali, znowu Bóg ich karał i opять od nowa. I to się powtarzało bez przerwy. I tak naprawdę często ludzie się zastanawiali, jak to jest możliwe, po co, po co Bóg tyle razy dawał ludziom szansę, po co ich tyle razy wyzwalał, po co tyle razy zawierał przymierze, skoro ludzie nie chcieli tego. Ludzie ewidentnie byli cały czas, dążyli do zła. Mamy na to odpowiedź. Zarówno w, w liście Pawła do Koryntian, jak i w Ewangelii. Apostoł mówi nam, to wszystko zdarzyło się po to, abyśmy my wiedzieli, z czego mamy czerpać przykład. I to samo mówi Chrystus. To, co się zdarzyło, zdarzyło się przez grzech. I to jest nauczka dla nas. Ponieważ jeżeli się nie nawrócimy, jeżeli nie będziemy żyć zgodnie z prawem Bożym, to skończymy tak samo. Każde zło, które się wydarza na ziemi, każdy grzech, który się wydarza na ziemi, jest obciążony karą. Ale jest też nauką. Bóg jest miłosierny. Bóg jest łaskawy i pełen miłosierdzia. I tak naprawdę, jeżeli chcemy zrozumieć, co to oznacza, to musimy spojrzeć nie na Stary Testament w, kon- w konwencji jego grzechów i w konwencji kar, które Bóg przeznaczał dla Izraelitów, ale bardziej w konwencji cudów.
Czego?
Cudów. Cudów nawrócenia, ozdrowienia, wskrzeszenia, cudów odwrócenia kary Bożej. Bo tak naprawdę to, co jest dla nas w tej chwili ważne i co powinno być ważne, to to, że Bóg zawsze, mimo wszystko, potrafił okazać miłosierdzie. Nie zawsze ludzie byli tego godni, a może wręcz przeciwnie, ludzie nigdy nie byli tego godni. Ale jeżeli tylko po- chcieli, jeżeli tylko potrafili się ukorzyć, to w tym momencie to, to, yy, ta łaskawość, to miłosierdzie następowało. Dobrym przykładem jest Niniwa. Niniwa, miasto grzechu. Mówiło się w dawnych czasach, że były trzy miasta pełne plugawości. Sodoma, Gomora i Niniwa. Trzy miasta, które Bóg miał wytracić. Sodomę i Gomorę wytracił. Niniwę nie. Pytanie dlaczego?
Sięgnijmy do przykładu dwóch proroków, Lota i Jonasza. Lot, będący w, w, Nini, w Sodomie, przestrzegał przed gniewem Bożym i Sodoma go nie usłuchała, zatem została spalona. W Niniwie, kiedy poszedł do niej prorok Jonasz i Niniwa żyła w rozpuście, to było, to było olbrzymie miasto, jak, jak sam, sam prorok mówi, trzy dni drogi. Czyli trzy dni trzeba było iść. E, można powiedzieć, jeżeli tak przeliczając na współczesną miarę, no to Niniwa musiała być wielkości hmm, dzisiejszego Nowego Jorku. I to miasto było całe złe, było, było jak to się, jak to mówi Pismo, cierniem wokół Boga. I Bóg powiedział, idź do Niniwy, do Jonasza i powiedz im, że jeżeli się nie nawrócą, to za czterdzieści dni tego miasta nie będzie. Jonasz poszedł i zrobił to, co Bóg mu kazał. Oczywiście nie tak prosto. Najpierw wiem, wiemy dobrze, <laughs> miał, miał swoje zwątpienie i nie chciał iść do Niniwy, ale Pan Bóg go do tego zmusił. I kiedy Jonasz poszedł przez miasto i mówił, że za czterdzieści dni tego miasta nie będzie, Niniwa uwierzyła. Uwierzyli wszyscy od dziecka po samego króla. I wszyscy zaczęli pokutować. I wtedy Bóg zobaczył, że jednak warto. Fakt, że Jonasz się później strasznie na Pana Boga za to obraził, no bo, bo Jonasz był przekonany, że Niniwa zginie. A Pan Bóg nie spełnił jego oczekiwań. Co też jest ciekawe, że nawet prorocy mieli czasami zatargi z Panem Bogiem. E, podobnie jak my wszyscy. My czasami mamy z Panem Bogiem potworne zatargi, bo czasami nam się wydaje, że ktoś zasługuje na karę. Że ktoś po prostu musi zostać pokarany, tak jak drzewo figowe w dzisiejszej Ewangelii. Wydaje nam się, że skoro ktoś jest zły, ktoś nie wydaje dobrego owocu, wyciąć, spalić, ukarać. Bóg jest jak ten ogrodnik, który mówi: poczekaj, poczekaj jeszcze rok, zaopiekuję się tym drzewem, tym grzesznikiem, tym złym człowiekiem i zobaczymy. A nuż widelec się nawróci. Bóg czeka. Bóg czeka na każdego z nas, żebyśmy się nawrócili. To, co najgorsze możemy zrobić, to uznać, że jesteśmy w porządku, że nie musimy się już nawracać. Apostoł mówi nam: niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł. Bo najgorsze, co może zrobić człowiek, to uznać, że jest doskonały. Że już nic nie musi poprawiać, że już jest perfekcyjny. Bo ta perfekcja go zniszczy.
Bo najłatwiej jest upaść wtedy, kiedy przestajemy uważać na to, gdzie stajemy, stawiamy kroki. Jeżeli przestajemy uważać pod nogi, łatwo się nam potknąć. I człowiek, który myśli, że jest doskonały, nie patrzy pod nogi. Człowiek, który jest doskonały, patrzy przed siebie, albo co gorsza, patrzy w górę, ma głowę zadartą i wtedy najłatwiej się potknąć. Uważajmy, abyśmy się nie potykali. Ufajmy Panu Bogu, ufajmy w Boże miłosierdzie, ale też okazujmy to miłosierdzie innym. Nie bądźmy jak Pan winnicy, bądźmy raczej jak ogrodnik, który troszczy się nawet o to liche drzewo figowe. Amen. Wyznajmy teraz wiarę naszego Boga. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie.
Amen.
Do Pana Boga naszego zanieśmy teraz nasze prośby. Módlmy się za zdrowie naszego brata Adriana Fibiga, aby dobry Pan Bóg Ocalił jego życie i uzdrowił go z choroby. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Danutę i Zygmunta Godlewskich, dziękując Panu Bogu za to, że po tylu latach odnaleźli swojego wnuka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich chorych i cierpiących, aby dobry Pan Bóg ulżył im w cierpieniach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie rozdzielone rodziny, aby dzięki łasce Boga Najwyższego powiązały swoje ścieżki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o wszystkich tych intencjach, które mamy w sercu.
O powodzenie życiowe dla Przemka błagam.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu Chryste, Ty widzisz, że prosimy nie dla siebie, lecz dla innych. Ty powiedziałeś swoim apostołom, że jeżeli prosić będziemy Ojca Twego z gorącą wiarą i w modlitwie, to nasze prośby zostaną wysłuchane. Prosimy Cię, spojrzyj na nas łaskawie i dzięki swojej hojności racz nasze prośby spełnić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przez ustanowionej wody i wina. Panie Boże, w bóstwie Chrystusa przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przyjmij nas, Panie, stojący przed Tobą trochę pokornym sercem skruszonym, niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie, żeby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy, oczyść mnie z grzechu mojego.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, przez tą ofiarę pojednania odpuść nam nasze winy i udziel nam łaski, abyśmy umieli przebaczać naszym braciom. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę. Godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Albowiem pozwalasz Twoim wiernym co roku z oczyszczoną duszą radośnie oczekiwać świąt wielkanocnych, aby gorliwie oddając się modlitwie i dziełu miłosierdzia, przez uczestnictwo w sakramentach odrodzenia osiągnęli pełnię dzieciństwa Bożego. Dlatego z aniołami i archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę razem z nimi wołając:
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa
i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie
i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, by Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo, Bo Twoje jest królestwo potęga i chwała na wieki.
i Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Pokój z Tobą. Pokój z Tobą.
Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które łączymy, będziemy przyjmować i nam pomogą osiągnąć życie wieczne. Panie Jezu Chryste, przyjmij ciało Twoje, niesione na wykupny grzech, Twoje miłosierdzie, które rozpoczęcie na życie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien,
abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza Ciało Chrystusa niech nas strzeże na życie wieczne.
moja.
Krew Chrystusa niech nas strzeże na życie wieczne. Ciało Chrystusa niech nas strzeże na życie wieczne.
Amen.
Sercem przyjmij to, co spożyliśmy w sami, to otrzyma czystości, niech się stanie dla nas lekarstwem na życie wieczne. Módlmy się. Boże, Ty nas karmisz na ziemi chlebem eucharystycznym, który jest zadatkiem niebieskiej chwały. Pokornie Cię prosimy, spraw, aby w naszym życiu ukazały się skutki działania Najświętszego Sakramentu. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.